Witajcie moi drodzy. Chciałbym w tym filmie Wam przeczytać, oczywiście w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, wykład dwunasty księdza Michała Bednarza, Wierzę w Boga Ojca. Dlaczego chcę to przeczytać? To jest na świadectwo tego, że Kościół, ten polski, wielki i potężny, K K, zna prawdę, jednak tej prawdy owcom swoim nie głosi. Więc moi drodzy, Biblia w, pierwszy, w pierwszym liście świętego Pawła do Ty- Tymoteusza mówi, że jeden jest pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. W tym artykule, w tym wykładzie będzie to napisane jasno, czarnym na białym. Moi drodzy, czytam i mam nadzieję, że się zmieszczę w czasie. Wierzę w Boga Ojca. Wykład dwunasty, ksiądz Michał Bednarz. Jezus obrazem Boga Ojca w Ewangelii Świętego Jana. Jaki związek ma objawienie, o którym pisze czwarty ewangelista, z prawdą o Bogu Ojcu? Trzy pierwsze Ewangelie koncentrują się na Jezusie, natomiast istotnym rysem Ewangelii Świętego Jana jest prawda o objawieniu Boga w Chrystusie. Już na początku ewangelista podkreśla, że Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, o nim pouczył. Jana jeden osiemnaście. Tylko ten, kto jest Bogiem, może o nim mówić. Objawiającym zatem w Ewangelii Świętego Jana jest Jezus jako Syn Boży i Bóg. Czwarta Ewangelia jest opowiadaniem Jezusa jako jednorodzonego Boga o Ojcu. Jest najbardziej patrocentryczna. Słowo Ojciec odnosi się w niej aż sto dwadzieścia jeden razy do Boga. Jednorodzony Syn przyszedł na świat, aby opowiedzieć o rzeczach niebieskich. Jana pięć osiemnaście. Widział on Ojca. Jana cztery czterdzieści sześć. Więc może o nim świadczyć. Poprzez niego Bóg Ojciec objawił światu zamiar zbawienia ludzi. Objawia tajemnicę Ojca, uczy o Ojcu. Jest bowiem Słowem Boga, które stało się ciałem. Przyszedł, aby ujawnić tajemnicę Boga, który jest Ojcem. Całe jego życie wewnętrzne jest zorientowane na Jego Ojca, od którego przychodzi, do którego powraca. Chrystus nie tylko uczy prawdy i nie tylko umożliwia prawdziwe poznanie Boga, lecz w nim jest widoczna rzeczywistość samego Boga. Całym swoim istnieniem i działaniem objawia Ojca. Jan Paweł drugi napisał: Chrystus jest jedyną drogą dostępu do Ojca. Jezus objawił, kim jest i w ten sposób ukazał także Ojca. Ja jestem drogą i prawdą i życiem, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Jana czternaście, sześć, dziewięć. Ojciec jest poznawalny w Chrystusie, Jezusie. Cały Całe objawienie przekazane przez Syna pochodzi od Ojca i powinno prowadzić do Ojca. Dlatego uczniowie poznali Ojca w Jezusie. Do poznania Ojca nie ma innej drogi niż ta, która prowadzi przez Jego Syna. Jana jeden osiemnaście, pierwszy Tymoteusz dwa pięć. Ta myśl występuje w Ewangeliach synoptycznych, ale najwyraźniej pojawia się w Ewangelii Świętego Jana. Można nawet powiedzieć, że nowością Ewangelii Świętego Jana jest ukazanie prawdy o Jezusie, który objawia Ojca. W jaki sposób święty Jan rozwija tę myśl? Niezwykle ważne jest, że w żadnym nowotestamentalnym piśmie nie znajdziemy tak wyraźnego i jasnego przedstawienia prawdy o bóstwie Jezusa, jak w Ewangelii Świętego Jana. Chrystus w sposób bardzo wyraźny, jednoznaczny podkreśla, że jest prawdziwym Bogiem równym Ojcu. W nim uczniowie bezpośrednio poznają Ojca. Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Jana czternaście dziewięć. A nie, kto mnie widzi, widzi także i Boga. Dlatego w Ewangelii Świętego Jana nie można odłączyć prawdy o Bogu Ojcu od prawdy o Bożym Synostwie Jezusa Chrystusa. Dzieło Ojca jest bowiem zespolone z dziełem Syna. Jana cztery trzydzieści cztery, pięć siedemnaście, sześć dwadzieścia dziewięć. W realizacji tego dzieła widać działanie Ojca, który obdarowuje, oraz działanie Syna, który wykonuje dzieło. Więź pomiędzy Jezusem a posyłającym Go Ojcem jest tak ścisła, że w Synu można zobaczyć Ojca. Jana osiem dziewiętnaście, dwanaście czterdzieści pięć, czternaście siedem dziewięć. Kiedy Syn przyszedł na świat, ażeby objawić Ojca, tak jak tylko On sam Go zna, wtedy równocześnie też musiał objawić siebie. Syna tak, jak tylko Ojciec Go zna. Dzieło Syna jest objawieniem najwyższej miłości Ojca. Prawda nie znajduje się tylko w słowach Jezusa, lecz prawdą jest przede wszystkim On sam. Jana czternaście sześć. Ale równocześnie nie wolno zapominać, że czyny Chrystusa są czynami Ojca. Jana dziesięć trzydzieści siedem. W jaki sposób święty Jan przedstawia Jezusa? Czy jego ujęcie różni się od pozostałych Ewangelii? Święty Jan w całej Ewangelii na różne sposoby poucza, że Jezus jest szczególnym objawicielem. Obraz Jezusa objawiciela jest typowy dla wszystkich Ewangelii, ale święty Jan pogłębia go i wzbogaca. Mistrz z Nazaretu jest nie tylko zwykłym rabbim, który przyszedł od Boga, jak pozdrawia go Nikodem, Jana trzy dwa, ale oczekiwanym w czasach ostatecznych Synem Człowieczym, który z nieba zstąpił, Jana trzy trzynaście. Jest świadkiem, który przyszedł z góry, aby świadczyć o tym, co wie i co widział. Jana trzy jedenaście, trzydzieści jeden do trzydzieści dwa. Obraz Chrystusa, który przyszedł lub został zesłany, jest jakby zwornikiem dookoła którego skupiają się wszystkie zasadnicze wypowiedzi Ewangelii Świętego Jana. Jego cechą istotną jest to, iż jest posłańcem i z tego względu stał się człowiekiem. Wobec Żydów Jezus określa się jako ten, którego Ojciec poświęcił i posłał na świat. Jana dziesięć trzydzieści sześć. Jest wysłańcem mesjańskim, którego przyjście zapowiadało w sposób tajemniczy słowo. Słowo Siloam, posłany. Jana dziewięć siedem. Jego misja jest definitywna i od niej zależy zbawienie świata. Jana trzy siedemnaście. Jego obecność jest darem Boga w stosunku do świata, to jest pełnym objawieniem. Jana cztery dziesięć. Dlatego ewangelista używa zamiennie słowa dar i misja. Jana trzy szesnaście siedemnaście, cztery dziesięć, trzydzieści cztery, sześć trzydzieści jeden do trzydzieści dwa, trzydzieści osiem do trzydzieści dziewięć. Jezus nie przyszedł sam od siebie, lecz został posłany przez swojego Ojca. Inicjatywa należała do Niego. Bóg, je, Bóg jest posyłającym, Jezus zaś posłany. Zyskał nie tylko autorytet działania od Boga, ale objawił się jako jedno z Ojcem i jako ten, który ma uczestnictwo w dziele Ojca. Dlaczego święty Jan nazywa Jezusa światłem? Święty Jan pisze o szczególnej więzi odwiecznej miłości i jedności pomiędzy Ojcem i Synem. Jana trzy, Jana jeden trzydzieści pięć. Obrazowo przedstawia ścisłą wspólnotę odwiecznego słowa Logosu i Ojca. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczy. Jana jeden osiemnaście. W Ewangelii Świętego Jana Jezus jest światłem, które przyszło na świat. Jana trzy dziewiętnaście. Aby uwolnić ludzi z mocy ciemności. Jana dwanaście szesnaście i poprowadzić do życia. Symbol światła często występuje w słownictwie religijnym starożytnego świata. Jest synonimem objawienia, dlatego Jezus jest nazwany światłem. Będąc światłem, Jezus jest równocześnie prawdą. Pojęcie prawdy posiada zasadnicze znaczenie w Ewangelii Świętego Jana. Kiedyś uważano, że to określenie posiada związek z filozofią grecką i gnozą. Tymczasem jest ono bardzo bliskie tradycji biblijnej i judaistycznej, a zwłaszcza tradycji mądrościowej i apokaliptycznej. Słowo prawda oznacza definitywne, ostateczne i najdoskonalsze objawienie, jakie się dokonało przez Jezusa. Jana jeden siedemnaście oraz czternaście sześć. On na to się narodził i na to przyszedł na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Jana osiemnaście trzydzieści siedem. Co więcej? Co więcej jest prawdą. Jana czternaście sześć. Podobnie jak ze światłem. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła. Jana trzy dwadzieścia jeden. Dlatego wędrówka człowieka ku prawdzie i ku światłu znaczy tyle samo, co pójście za Jezusem.
Dzięki Jezusowi, który jest jednorodzonym Synem Ojca, możemy oglądać chwałę Boga. Ewangelista pisze: i oglądaliśmy Jego chwałę. Jana jeden czternaście. Słowo chwała jest również charakterystyczne dla czwartej Ewangelii i należy do Janowego słownictwa związanego z objawieniem. W Biblii chwała Boga oznacza istotę Boga objawiającego się w oślepiającym blasku. Dlatego jest ona odsłoniętą świętością. Ta chwała objawia się w Jezusie. Jest On świętym Bożym. Jana sześć sześćdziesiąt dziewięć. Przypomnijmy sobie starotestamentalnego proroka Izajasza, który w świątyni miał wizję świętości Boga i kontemplował chwałę Boga. Izajasza sześć trzy. W prologu Ewangelii Świętego Jana chwała oznacza obfitość łaski i prawdy, która emanuje z osoby Słowa wcielonego. Jana jeden czternaście. Wcielenie umożliwiło widzenie chwały Słowa. Istotą Słowa jest objawienie. Należy to odnieść do całego życia Jezusa. W tym kryje się tajemnica Janowej symboliki. Według niego nie można nigdy wystarczająco przeniknąć głębi życia Jezusa, ponieważ w nim wszystko jest światłem i życiem oraz wszystko jest Słowem Boga, które wciela się w człowieka. Janowy opis Jezusa z objawiciela w wielu punktach przypomina literaturę mądrościową. Podobnie jak mądrość albo jak prawo, które według judaizmu było jej utrwalonym na piśmie objawieniem, Jezus jest z wysoka, Jana osiem dwadzieścia trzy, przychodzi z wysoka, Jana trzy trzydzieści jeden, czy z nieba, Jana trzy trzynaście, trzydzieści jeden, sześć trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, czterdzieści jeden do czterdzieści dwa, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt osiem. Podobnie jak mądrość pozwala, aby usłyszano jego głos, Jana siedem dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem, dwanaście czterdzieści cztery. Zaprasza ludzi, by przyszli do Niego, zaprasza ich na ucztę. Jana sześć trzydzieści pięć i siedem trzydzieści siedem. W tych wypowiedziach można łatwo rozpoznać wezwania Księgi Przysłów dziewięć pięć i Księgi Syracha dwadzieścia cztery dziewiętnaście. Dary Jezusa są podobne do tych, jakich udziela mądrość. Jest On przecież światłem. Jana osiem dwanaście i dziewięć pięć. Drogą, prawdą i życiem. Jana czternaście sześć. Jednakże o ile w Starym Testamencie mądrość jest tylko przymiotem Boga, to Jezus jest wcieloną mądrością. W Ewangelii Świętego Jana mamy więc zupełnie nowe i nieznane dotąd w tradycji prorockiej czy mądrościowej ujęcie. Czwarty ewangelista złączył dwa kierunki widoczne w Starym Testamencie. Z jednej strony oczekiwanie interwencji Boga, a z drugiej określona bliżej perspektywa dotycząca objawienia się mądrości Boga. Święty Jan połączył te dwa prądy, które paralelnie rozwijały się w Starym Testamencie. Zrozumiał bowiem, że zrealizowały się w pełni starotestamentalne wypowiedzi na temat króla z rodu Dawida i na temat mądrości.
Dlaczego Jezus jest najdoskonalszym objawicielem Ojca? Co o tym decyduje? Co jest źródłem objawienia, które przynosi na świat Jezus? Jezus jest objawicielem dlatego, że jest wysłańcem Boga. Nie jest jednak podobny do Jana Chrzciciela, ale jest wysłannikiem w najpełniejszym znaczeniu, ponieważ jednorodzony, ponieważ jest jednorodzonym synem, czyli jedynym synem Boga. Termin jednorodzony występuje w Nowym Testamencie w odniesieniu tylko do Jezusa u świętego Jana. Jana jeden czternaście, trzy szesnaście, osiemnaście i pierwszy Jana cztery dziewięć. Wyra- wyraża pewien związek. Chodzi o rys szczególny i charakterystyczny łączący go z Bogiem jako jego Ojcem. Ten jednorodzony syn jest w łonie Ojca. Jana jeden osiemnaście. Najczęściej rozumie się te słowa w sensie statys- statycznym. Jednorodzony syn, który przebywa w łonie Ojca. Jednak gramatycznie wyraża ono także inną jeszcze myśl. Chodzi o ukierunkowanie na Ojca, który jest jego właściwym środowiskiem życiowym i miejscem jego pochodzenia. Syn istnieje tylko o tyle, o ile jest zwrócony ku Ojcu, to znaczy o ile ma świadomość, że od Niego otrzymuje życie. Zwrot jednorodzony syn występuje jednak dosyć rzadko w Ewangelii Jana, znacznie częściej pojawia się natomiast określenie Syn Boży i Syn. Określenie Syn Boży występuje w Starym Testamencie. W podobnym znaczeniu pojawia się także w czwartej Ewangelii w ustach Natanela. Rabbi, Ty jesteś Synem Bożym. Jana jeden czterdzieści dziewięć. Jest to określenie Jezusa jako Króla Mesjańskiego, ale w Ewangelii świętego Jana można się w nim doszukać głębszego sensu. Jest precyzyjne i kryje w sobie ideę opowiadania, opowiadającą treściwo słowu Pan, a tym samym uwypukla Boże Synostwo w sensie ścisłym. Święty Jan przekonuje czytelników, że Jezus faktycznie był Bogiem i był tego świadom. Znacznie częściej pojawia się w Ewangelii, w Ewangelii termin syn. Tytuł ten wyraża jedyną i wyjątkową relację do Boga. Dla autora Ewangelii Świętego Jana jest to zasadnicze określenie osoby Jezusa. Stanowi klucz do zrozumienia postawy Jezu- Chrystusa, Jego słów i Jego działania. Odsłania tajemnicę Jego życia. Jezus ma świadomość, Jana osiem czternaście, że jest Synem wysłanym przez Ojca i że pozostaje z Nim w ciągłej jedności i dialogu. Dlatego Ojciec go zawsze wysłuchuje. Jana jedenaście czterdzieści dwa. Źródłem objawienia, które przynosi Jezus, jest ścisły związek jednorodzonego Syna ze swym Ojcem. Jednorodzony Syn pozostaje w relacji z Ojcem. Jest równocześnie objawicielem i przedmiotem objawienia. Jest nim nie tylko Ojciec, ale całe bogactwo życia Ojca i Syna. To objawienie zarówno Ojca, jak i Syna jest aktem miłości. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Jana trzy szesnaście. Podobny wniosek można wyciągnąć z wypowiedzi Jezusa skierowanej do Samarytanki: o, gdybyś znała dar Boży. Jana cztery dziesięć. W słowie dar zaakcentowany jest aspekt absolutnej darmowości, która charakteryzuje objawienie.
Jakie objawienie przynosi Jezus? Jaką prawdę objawia? Jezus jako jednorodzony Syn Ojca jest doskonałym pośrednikiem między człowiekiem a Bogiem, objawia to, co słyszy i widzi u Ojca. Jana trzy, jedenaście i trzydzieści dwa. Często podkreśla boskie pochodzenie swojej nauki. Nauka moja nie jest moja, lecz tego, który mnie posłał. Jana siedem, szesnaście. Według Ewangelii Świętego Jana Chrystus objawia tajemnicę swego Bożego Synostwa, a tym samym także Ojcostwa Bożego. Ojcostwo Boga nie można rozumieć bez Bożego Synostwa Jezusa. Ewangelista przedstawia, przedstawia je jednak nie przy pomocy abstrakcyjnych pojęć, ale posługuje się bardzo prostymi określeniami. Objawiłem imię Twoim ludziom, którą, których mi dałeś ze świata. Jana siedemnaście, sześć. A na końcu modlitwy arcykapłańskiej Jezus dodał: objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mi, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była, a ja w nich. Jana siedemnaście, dwadzieścia sześć. Chrystus mówi o tajemniczej symbiozie, która jest wzajemnym przenikaniem, całkowitą i stałą obecnością jednego w drugim. Jest to wzajemne poznanie, wzajemne liczenie się z sobą, pełna wymiana myśli i pragnienie dzielenia się bez zastrzeżeń. Stanowią jedność. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Jana dziesięć trzydzieści. Ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jana czternaście jedenaście. Dlatego Jezus może powiedzieć, że posiada bezpośrednią, absolutną znajomość Ojca. Ja Go znam, bo od Niego jestem. Jana siedem dwadzieścia dziewięć. Jezus wyszedł od Ojca i przyszedł na świat. Jana osiem czterdzieści dwa. Wielokrotnie również mówi, że wraca do Ojca. Jana szesnaście dziesięć i że idzie do Ojca. Jana czternaście dwanaście. W tej synowskiej, synowskiej relacji, która stanowi istotę Jezusa, jest widoczne także Boże Ojcostwo. Jezus, będący Synem, objawia Ojca. Jana czternaście dziewięć. Czyni to, co Ojciec. Jana pięć dziewiętnaście i czternaście dziesięć. W Jego dziełach można kontemplować działanie Ojca. Jana pięć dziewiętnaście i czternaście dziesięć. Będąc Synem, objawia ludziom imię Ojca, czyli czyni Boga widzialnym. W ten sposób można wyjaśnić jeden z paradoksów Ewangelii Świętego Jana. Jezus stanowi centrum objawienia tak dalece, że utożsamia się z Bogiem, przypisując sobie jemu, sobie Jemu tylko zastrzeżone określenie Ja jestem i wzywa ludzi, aby przyszli do Niego. Jana siedem trzydzieści siedem i dwanaście trzydzieści dwa. Mimo to stawia siebie na drugim miejscu po kimś innym. Jana pięć trzydzieści dwa, osiem pięćdziesiąt. Chociaż stanowi jedno z Nim, Posuwa się do ostateczności. Jego słowo nie jest Jego słowem, ale słowem Ojca, który go posłał. To samo odnosi się do Jego nauki i działalności. Nie przyszedł od siebie i nie mówi we własnym imieniu. Nigdy nic nie czyni od siebie. To, co widział i słyszał u Ojca, przekazuje światu i swym przyjaciołom. Sądzi według tego, co usłyszał. Czyni wreszcie to, czego nauczył go Ojciec. Ten sposób mówienia zdaje się na pierwszy rzut oka wskazywać na pewną niższość, jest to jednak najważniejsze świadectwo wskazujące na bóstwo Chrystusa i tajemnicę Jego synostwa. Chrystus sam nie może nic czynić i nie mówi we własnym imieniu, a Jego działanie jest powtórzeniem działania Ojca. Jednak nie jest to dowód niższości i niedoskonałości, natomiast dowodzi, że jest Synem Boga w znaczeniu wyjątkowym. Właśnie to, że jest Synem, czyli osobą zależną od Ojca, sprawia, iż to, co ma i to, czym jest, wypływa z doskonałości Ojca. Jego wyjątkowe Boże Synostwo sprawia, że Jego przyjście, aby zamieszkać wśród nas, Jana jeden czternaście, jest szczególnym i pełnym objawieniem. Tylko On jest zdolny odsłonić ludziom tajemnicę jedynego i prawdziwego Boga. Jana siedemnaście trzy. Ojca, który posiada życie. Jana sześć pięćdziesiąt siedem. Kiedy w sposób najdoskonalszy Jezus jako Syn objawia poddanie się Ojcu? Całkowite odniesienie się Chrystusa do Boga jako Ojca i zjednoczenie z Nim objawia się najwyraźniej w męce. Zupełnie, zupełne wyrzeczenie się wszelkiej chwały, która nie pochodzi od Ojca, objawia się w uniżeniu, tak zwanej kenozy, cechującym Syna Człowieczego, ale tym samym w pełnym blasku uwidacznia się chwała Syna. Dlatego Jezus mówi o godzinie. Jest to godzina, ku której zmierza całe Jego życie. Z powodu tej godziny przyszedł na świat. Jana dwanaście dwadzieścia siedem. W tym momencie objawia się w pełni i wyraźnie Jego synostwo jako całkowite posłuszeństwo Ojcu i równocześnie jako wyraz miłości Ojca w stosunku do świata. Z tego też względu nawet w największym opuszczeniu jest rzeczywiście wywyższonym Synem Człowieczym. Jana trzy czternaście, osiem dwadzieścia osiem, dwanaście trzydzieści dwa i trzydzieści cztery. A w największym opuszczeniu jest uwielbiony. Jana dwanaście dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, trzynaście trzydzieści jeden. Krzyż jest chwałą Syna, objawiciela Ojca. Z tego względu jest to punkt kulminacyjny i najbardziej olśniewające objawienie. W takim kontekście można dopiero dobrze zrozumieć słowa Jezusa skierowane do Żydów. Gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem.
Jana osiem dwadzieścia osiem. W Synu, który wypełnia wolę Ojca w największym upokorzeniu. Bóg ukazuje się światu definitywnie. Ja jestem, czyli zbawcze objawienie. Śmierć Jego Syna jest Jego ostatnim słowem. Wykonało się. Żadne inne objawienie nie jest tak przekonujące jak to ostatnie. Na końcu opisu męki świętego Jana cytuję proroka Zachariasza dwanaście dwadzieścia. Będą patrzeć na tego, którego przebodli. Jana dziewiętnaście trzydzieści siedem. Egzegeci proponują dwa wyjaśnienia tekstu starotestamentalnego. Albo chodzi o Boga, albo o niewinną ofiarę. W perspektywie świętego Jana ta alternatywa nie ma większego znaczenia. Tym, którego przebili, jest sam Bóg, to jest Ojciec w Synu, gdyż nigdy nie pozostawił go samego. Ludzie powinni skierować spojrzenie wiary ku przebitemu, w którym objawia się Bóg. W ten sposób godzina najwyższego objawienia staje się godziną sądu nad światem, nad wszystkimi ludźmi. Jednak ewangelista nie twierdzi, że tylko wydarzenia na Kalwarii są uwielbieniem Chrystusa, objawiciela Ojca. Krzyż objawia chwałę, którą ujawnia się także poza męką. Śmierć Chrystusa jest punktem wyjścia. Jezus odchodzi, opuszcza świat, przechodzi z tego świata, a wstępuje do innego. Zmierza jednak nie do jakiegoś miejsca. Celem, ku któremu idzie, jest osoba. Opuszczając świat, idzie na spotkanie kogoś. Ewangelista nazywa tę osobę Bogiem, a Jezus mówi o tym, który go posłał. Nazywa go najczęściej Ojcem. Godzina Syna zmierza ku spotkaniu, idę do Ciebie. Jest to powrót objawiciela albo wysłańca do tego, który go posłał. Jest to wstąpienie Syna Człowieczego tam, gdzie był przedtem. Jest to przejście Syna z tego świata do Ojca, od którego wyszedł. Jest to powrót jednorodzonego Syna do domu Ojca jako do swojego źródła. Nic dziwnego, że w takiej perspektywie sama nawet śmierć Chrystusa jest objawieniem, jest to objawienie się Ojca, który uwielbia Syna. Objawienie Syna jest podniesieniem Go do chwały, którą miał pierwej, zanim świat powstał. No i zakończenie. Izraelici nazywali Boga Ojcem. Czytelnik czynili tak, gdyż mieli świadomość, że związał się On z nimi przymierzem. Zapragnął zbliżyć się jeszcze bardziej do człowieka i związać się z nim w sposób wyjątkowy. Doświadczył tego najpierw naród izraelski, dlatego jego natchniony poeta napisał: bo któryż naród wielki ma bogów tak bliskich jak Pan, Bóg nasz. Powtórzonego prawa cztery siedem. Ciągle objawiał się także jako pełen miłości Ojciec w historii narodu izraelskiego. Były to interwencje zbawcze dla dobra Izraela. Bóg miał więc ojcowski stosunek względem narodu wybranego. Izrael stopniowo odkrywał i poznawał swojego Boga. Pomogło mu w tym własne doświadczenie. Niekiedy radosne, ale najczęściej bolesne. Bóg poprzez wydarzenia objawił, objawiał swojemu ludowi, kim jest. Zauważył udrękę Hebrajczyków w Egipcie i postanowił ich uwolnić. Księga Wyjścia trzy siedem.
Każdy przejaw szczególnej opieki Boga nad ludem wędrującym do ziemi obiecanej był wołaniem, że Bóg jest kochającym Ojcem. Jeremiasza trzydzieści jeden trzy. Taką samą wymowę miało przymierze synajskie, poprzez które Bóg jeszcze ściślej związał się ze swoim ludem, czyniąc go swoją wyłączną własnością. Wyjścia cztery dwadzieścia dwa. W okresie Starego Testamentu Bóg wielokrotnie dawał poznać w konkretnych sytuacjach swą miłość, dobroć, cierpliwość, miłosierdzie okazywane w przebaczeniu grzechów. Gdy dzisiaj z dalekiej perspektywy patrzymy na historię narodu wybranego, bez trudności zauważamy, że Bóg pisał tę historię tysięcznymi dowodami przebaczającej miłości i ciągłym ofiarowaniem zbawienia. Pełny obraz Boga Ojca można jednak zdobyć dopiero w oparciu o Ewangelię, a szczególnie dzięki Ewangelii Świętego Jana. Jej autor ukazuje bowiem Jezusa jako jednorodzonego Syna Bożego. Dzięki temu, że jest Synem, objawia nam najdoskonalej Ojca, z którym jest ściśle złączony. Wiecie co, moi drodzy, to jest koniec tego wykładu. I powiem wam, że no, dziękuję Bogu za, za tą treść. Dziękuję temu księdzu, który napisał też taki artykuł. Natomiast wniosek jest taki. Tym, którego, tym, którym został posłany przez Ojca, aby objawić Ojca, jest Jezus Chrystus. Jezus jest jedyną drogą do Ojca. Jezus i Ojciec jedno są. Ojciec jest w Chrystusie, a Jezus jest w Ojcu. Więc moi drodzy, kiedy Go przyjęliśmy przez wiary naszych serc, darmo z łaski Bożej, to On, a właściwie oni w Duchu Świętym w nas zamieszkali. I Bóg pragnie, abyśmy teraz się ubrali w Słowo Boże, abyśmy się ubrali w Chrystusa Jezusa zmartwychwstałego w mocy Ducha Świętego. Nie ma innych pośredników, moi drodzy. Jest jeden. Koniec, kropka. Dziękuję Wam za uwagę i błogosławię. Amen.